Witamy. Pogoda słaba. Pochmurno, pada. Akurat jak się uspokoiło, to trzeba coś nagrać. Pokażemy zaraz młode. Co się powykluwało. Co tam u gołębi. Mokre gołębie. Także trzeba będzie coś ciekawego nagrać, panowie. Trzeba wrócić z regularnością na filmach, żeby nie było. Tamten jaki mokry, przemoczony. Tutaj, panowie, ktoś pisał, że... Chyba pisał nam, że są trzy jasne. Jest taka samica i jest taka samica. One dwie takie same skówki mają. Ale jak widać, jedno ma zielony znak, a druga nie ma zielonego znaku. A ta z zielonym znakiem jest lotowana. Tak mi się wydaje. Jeszcze zaraz taty... Tato, ta, ta z zieloną, yy, zielonym znakiem, czy ta bez znaku jest lotowana?
Ale kto?
No na, na przykład wczoraj w podpust, którą wzięliśmy, mi się wydaje, że to...
Nie, ta z zielonym znakiem nie była lotowana, ona jest murzynem, ma jajka.
No. To się pomyliłem.
Tamte dwoje były, były lotowane, samiec z samicą. Ona nie. Ona ma zielony znak.
Mhm, dobra, już wiemy. Pomyliłem się.
Albo ona na jajkach tamta siedzi.
Samiec siedzi, bo zeszła. Także panowie, zaraz pokażemy. Najpierw pójdziemy tam pokazać, jak weteran siedzi. Tutaj ten młody czapos taki ładny. Taki zwykły wyszedł. No zaraz pokażemy tam, jak weteran siedzi. Będą się za parę dni kluś, panowie. O. Już kropić zaczyna. Jak widać, samiec siedzi. Dobrze siedzi. Jeszcze wychodzą z mieszanki.
Dużo młodych już powychodziło na górę. Się wykluły. Tu się wykluły Budapeszty, murzyny. Znowu czarne murzyny się klują. Będzie dla chłopaków. Tam jeden kolega chciał ciemne. Kto to był?
Dominik.
Dominik chciał ciemne i Budapeszty też mu się uchowa po dobrych gołębiach. Jest tego naprawdę sporo. Mieliśmy kupić typlery, ale kolega sprzedał. Mówię, coś tam się kupi, zobaczymy.
Tutaj jest taki. Ma taki miedziany wianek, tutaj nie widać.
Co tu jeszcze można pokazać? Tam się co łapciate wykluły dwa. Tutaj sobie pan też siedzi na boku. O. Tam dwa młode się wykluły jakoś, o tak pokażę. Widać trochę. Tam ma jajka. Także panowie, jest dobrze. Pozdrawiamy.